Cześć ciekawscy! Dziś mamy dla Was odcinek o Loren Gray. Amerykańska gwiazda sieci i piosenkarka do niedawna była największą królową TikToka. Jej historia pokazuje, że nieważne co robimy i jak wyglądamy, zawsze znajdzie się ktoś, komu będziemy przeszkadzać. Wiecie, jak wiele przykrości spotkało dziewczynę, gdy zaczęła być bardziej zauważalna od rówieśników? Jakie przeszkody musiała pokonać i z jakimi traumatycznymi wydarzeniami sobie poradzić? W czym pomogli jej fani? Skąd wziął się pomysł na muzyczną karierę i jak wyglądają jej zarobki dzięki popularności? Zostańcie z nami do końca, żeby dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy o Loren Gray, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Loren Gray Beach urodziła się 19 kwietnia 2002 roku, a więc wiosną tego roku kończyła 18 lat. Pochodzi z niewielkiego miasta Pottstown w Pensylwanii, stanie w północno-wschodniej części Stanów Zjednoczonych. Tam spędziła dzieciństwo i wczesne lata nastoletnie. Jej mama zajmowała się fryzjerstwem, a tata jest biologiem. Młodziutka dziewczyna swoją przygodę z mediami społecznościowymi zaczęła w wieku 13 lat jako Loren Beach. Jednak później zdecydowała, że Loren Gray brzmi zdecydowanie lepiej i tak już zostało. A dziś, kilka lat później, blondynkę z niebieskimi oczami kojarzą setki milionów ludzi. Jednak nic nie jest tak piękne, jak może się wydawać, a nastoletnia Loren sporo musiała znieść. Mówi się, że ładni ludzie mają w życiu łatwiej. Owszem, na pewno sporo jest w tym prawdy. Jednak ze względu na to może ich spotkać również wiele przykrości. Gdy tylko Loren zaczęła wrzucać swoje filmy do sieci, szybko została zauważona przez przypadkowe osoby. Nie da się ukryć, że jej ponadprzeciętna uroda przyciągała wzrok. A to błyskawicznie zrodziło zazdrość wśród przyjaciół, którzy się od niej odwrócili. Ta historia jest jednak znacznie dłuższa i przykra, więc posłuchajcie. Gdzie zaczyna się droga panny Gray? To za namową przyjaciół założyła konto na Musical.ly, aplikacji znanej dziś jako słynny TikTok. Dla Loren była to po prostu zabawa. Była zwykłym dzieckiem, które śpiewało, tańczyło i wygłupiało się ze znajomymi. Zaczęła więc zamieszczać krótkie filmiki, bo inni też tak robili. Nie myślała wtedy, że osiągnie sławę w mediach społecznościowych. Pierwsze materiały, które można było znaleźć na jej TikToku, pochodzą z czerwca 2015 roku. W zasadzie już po kilku krótkich klipach okazało się, że zwraca na siebie większą uwagę postronnych ludzi niż jej rówieśnicy. Szybko więc odniosła większy sukces od przyjaciół, którzy wpłynęli na to, by pokazywała się w sieci. Baza jej sympatyków rozprzestrzeniała się na inne platformy społecznościowe, a niektórzy nawet zaczęli tworzyć kompilacje jej teledysków musicali na YouTubie. Panienka Gray, zupełnie anonimowa trzynastolatka, szybko zyskała kilkadziesiąt tysięcy fanów, a ich liczba rosła w niewiarygodnym tempie. Sukces przeobraził się w szkolny koszmar. Przyjaciele nie cieszyli się jej szczęściem, wręcz przeciwnie, zwrócili się przeciwko niej. Byli też tacy, których zazdrość i złośliwość doprowadziła do zastraszania i nękania dziewczyny. Jak wspominała Loren w jednym z udzielonych wywiadów, atakowali ją. Z ich strony padały obraźliwe słowa, zaczynając od tych, że dziewczyna jest beztalenciem, po wytykanie jej urody. Okazało się, że na jej wygląd znaleźli mnóstwo obelg. Czepiali się także jej sylwetki oraz ust, zarzucając, że ich kształt to zasługa wypełniaczy. Doszło do takiej sytuacji, że zaszczuta 13-letnia Loren bała się wyjść ze szkolnej łazienki, a jedynym ratunkiem wydawał się telefon do mamy. I tak tutaj kończy się w zasadzie historia Gray jako normalnej uczennicy dziennej. Wcześniej była cheerleaderka, uwielbiała poświęcać czas gimnastyce. Lata później mówiła, że gdyby nie kariera, to poszłaby właśnie w tym kierunku.
Ale rodzice, zaniepokojeni stanem psychicznym swojej córki, postanowili, że nastolatka będzie uczyć się w domu, a dziewczyna otrzymała pomoc terapeuty. Loren znalazła także ogromne wsparcie wśród swoich fanów, których oczywiście przybywało z każdym dniem. Od lat podkreślała, jak bardzo ważni są w jej życiu, jak wiele im zawdzięcza. Ale o tym powiemy Wam za chwilę. Młoda gwiazdka, pomimo przykrości, jakie spotkały ją ze strony rówieśników, rozszerzała swoją działalność poza TikTok. Bo jak wielokrotnie podkreślała, dzięki sympatykom w końcu poczuła się ważna, chciana i kochana. Już w 2015 roku, kilka miesięcy od zaistnienia, miała fanów, którzy z radością przychodzili na jej spotkania. Dziewczyna zaczęła regularnie udzielać się na swoim Instagramie, a także wrzucać materiały na YouTube. Pierwszy film, jaki aktualnie możemy znaleźć na jej koncie, pochodzi z początku stycznia 2016 roku. Wraz z rosnącą popularnością i potrzebą ucieczki od miasta pełnego szkolnych znajomych, którzy wytykali ją palcami, wraz z mamą przeprowadziła się do Los Angeles. Jak się okazało po latach, Loren wyznała także, że w tamtym czasie, gdy miała 13 lat, została wykorzystana na tle intymnym. Podsumowała, że ktoś, komu ufała, ukradł jej niewinność. Zdradziła także, że przez kilka lat dochodziła do siebie po traumatycznym wydarzeniu. Zaczęła nagrywać filmiki, aby poradzić sobie z izolacją i samotnością, a zaakceptowanie jej przez fanów pomogło wyjść na prostą. I jak możecie się domyślać, przeprowadzka do kolebki świata nastawionego na karierę w branży rozrywkowej i dająca poczucie swobody dała jej spokój ducha. W dodatku nastolatka nie wróciła już do murów szkolnych, uczyła się w domu, a pieczę nad jej edukacją sprawowała mama. To wszystko sprawiło, że w końcu bez strachu mogła robić to, co sprawiało jej przyjemność i odważyć się sięgać po jeszcze więcej. Oczywiście problemy się nie skończyły. Loren musiała poradzić sobie z rosnącym hejtem i prześladowcami z sieci, których przybywało. A krytykowali oni wszystko, na czele z makijażem nastolatki. Zdarzały się materiały, które pod wpływem lawiny hejtu usuwała. Z tym jednak sobie poradziła. Potrafiła odciąć się od negatywnych emocji, nie przestała budować swojej pozycji w internecie. A tak w ogóle, sprawdźcie koniecznie nasz kanał Dla Ciekawskich Shopping, gdzie czeka na Was odcinek z super okazjami zakupowymi inspirowanymi stylem Loren Gray. Wszystkie trudności, jakie dziewczyna musiała znieść, opłaciły się. Już wiosną 2016 roku, niespełna rok po pojawieniu się na TikToku, stała się bardzo wpływową osobą mediów społecznościowych. W maju tego roku została nominowana do Teen Choice w kategorii Social Media Queen. Zaczęła dostawać zaproszenia na różne ważne medialne wydarzenia. Pojawiła się na przykład na tygodniu mody w Nowym Jorku. W październiku od TikToka będącego jeszcze Musical.ly dostała tort, który był upominkiem z gratulacjami związanymi ze zgromadzeniem 10 milionów fanów. I tak Loren Gray obecnie na swoim TikToku ma ponad 47 milionów obserwujących. Długo też królowała w tej aplikacji jako numer 1 na świecie spośród użytkowników. W marcu tego roku wyprzedziła ją Charli d''Amelio. Loren obecnie znajduje się na czwartym miejscu tej listy, wyprzedzana przez Addison Rae i Zacha Kinga. Przypominamy, że zarówno o Charli, jak i o Addison znajdziecie odcinki na naszym kanale. Uplasowanie się na czwartym miejscu 18-letniej obecnie dziewczynie raczej jednak nie przeszkadza. Dziś na swoich wszystkich mediach społecznościowych skupia około 80 milionów fanów, więc o popularność nie musi się martwić.
W dodatku Loren od około 3 lat mocno skupia się na realizowaniu marzenia, które może być o wiele trwalsze niż kariera influencera i brylowanie na ściankach. A mówimy to oczywiście o jej drodze muzycznej. W marcu 2018 roku Gray udało się podpisać kontrakt płytowy z Virgin Records, a kilka miesięcy później pojawił się jej debiutancki singiel My Story. Od tego czasu dorobiła się kilka innych, dobrze przyjętych piosenek, takich jak Queen, Kick You Out czy Lie Like That. Z kolei kilka dni temu w sieci pojawił się wideoklip do nowej piosenki Alone. Sama Loren wystąpiła też w kilku innych teledyskach znanych artystów, m.in. w utworze Harvey, Personal czy Taylor Swift, The Man. Musicie wiedzieć, że muzyczny kierunek, jaki rozwija Gray, nie jest wymysłem, który powstał, gdy zyskała popularność. Kochała muzykę od zawsze, jak wspominają jej rodzice, występowała przed lalkami już jako mała dziewczynka. Jednak gdy na początku swojej drogi opublikowała kilka filmów, na których śpiewała, została mocno skrytykowana zarówno przez swoje otoczenie, jak i głosy z sieci. A nienawiść, jaka się wtedy wylała w jej kierunku, sprawiła, że Loren ukrywała swój talent i marzenia. Pierwszy występ był bardzo spontaniczny. Stało się to podczas trasy, na której spotkała się z fanami. Wprawdzie miała wyjść tylko na scenę i ich zabawić, ale poczuła ich wsparcie, miłość i to, że bardzo w nią wierzą. Zdecydowała się zaśpiewać kilka piosenek i choć jej rodzice nie byli zadowoleni z odważnego kroku córki, okazało się, że wyszło dobrze, a ludzie byli zachwyceni. Był to punkt zwrotny w jej życiu. Poczuła, że ma miliony ludzi, którzy naprawdę ją doceniają i chcą, aby była szczęśliwa. A to właśnie sprawiło, że zakochała się w wykonywaniu muzyki. Jak myślicie, czy Loren Gray uda się za jakiś czas zostać gwiazdą światowego formatu? Ma według Was predyspozycję ku temu? Osiemnastolatka w swojej internetowej działalności bardzo często zwraca się do młodych ludzi. Jej słowa pełne są wsparcia dla każdego, kto doświadcza przykrości ze strony rówieśników. Stara się być dla nich podporą. Głośno mówi o szerzeniu miłości, akceptacji oraz zapewnia, że każdy ma swoją wartość i by nikt nigdy w siebie nie wątpił. Bardzo jej na tym zależy, bo jak podkreśliła, bardzo długo czuła się nieakceptowana, niechciana i gorsza. A to uczucia, których nikt nigdy nie powinien doświadczać. W dodatku wrażliwa jest szczególnie dla fanów, którzy mają problemy ze zdrowiem. Na przykład w swoich postach uwagę poświęcała kilka lat młodszej od siebie Kylie, która zmagała się z bardzo poważną chorobą nerek, a nawet stworzyła pomoc finansową dla dziewczyny. Loren chce, aby fani widzieli ją jako prawdziwą osobę. Stara się więc być bardzo autentyczna. Jak wyznała w rozmowie z magazynem Interview, nie chce, by inni postrzegali ją jako robota internetowego. Zależy jej, aby być postrzeganą jako człowiek z emocjami. Dziewczyna pojawiła się w sieci w wieku 13 lat. Jak już słyszeliście, od początku musiała zmagać się z agresywną krytyką innych. I to nie minęło. Hejt jest obecny w jej życiu cały czas. Wiecie, jak mówią, im więcej osób kogoś kocha, tym znajdzie się większa grupa antyfanów. Stająca się młodą kobietą jakiś czas temu Gray zaczęła używać większą ilość kosmetyków. Wielu uważało i uważa, że jest to niepokojąca metamorfoza. Według nich mocno podkreślona jej ładna z natury twarz zaczęła przypominać przedstawicielkę żywych lalek Barbie. Ale miliony fanów są zachwyceni tym, jak wygląda i jaka jest Gray. Dziewczyna potrafi zmyć makijaż na materiale zamieszczonym w sieci.
A wtedy naturalna, z dużymi niebieskimi oczami, Loren wygląda na delikatną i młodszą niż jest osobę. We wszystkim, co robi, ma wielkie wsparcie w rodzicach, którzy w pogoni za córką nie zostali influencerami i tiktokerami, tak jak na przykład rodzice Charli i Dixie d'Amelio, czy też rodzice Addison Rae. Może się wydawać, że to tato Loren wspiera ją najbardziej, z uwagi na to, że ma swoje konto na Instagramie, gdzie zamieszcza czasem zdjęcia córki i publicznie okazuje jej wsparcie, dumę i miłość. Jednak dziewczyna ma również wielkie oparcie w mamie, która dba o jej bezpieczeństwo i sprawuje opiekę nad jej sprawami. Kobieta nie lubi jednak zdjęć, więc znalezienie Loren w towarzystwie mamy jest trudnym zadaniem. A skoro jeszcze mówimy o rodzinie, Loren często łączona jest z innym znanym influencerem Blake'em Grayem, który bywa brany za jej brata. I chociaż mają takie samo nazwisko, nie są spokrewnieni. Należy pamiętać, że nazwisko Loren brzmi Beach, a Gray to jej drugie imię. Według raportu Forbesa Loren bardzo dobrze prowadzi się finansowo. W opublikowanym raporcie w tym roku obliczono, że dzięki udziałowi w rozmaitych przedsięwzięciach w samym 2019 roku zarobiła 2,4 miliona dolarów. Jako osobowość internetowa i początkująca piosenkarka zdążyła więc zarobić sporą kwotę, a jej majątek netto wynosi obecnie 3 miliony dolarów. I co uważacie o Loren Gray, ciekawscy? Znacie ją, lubicie? Wiedzieliście, że z powodu tego, jak wyglądała i co robiła, spotkało ją tak wiele nieprzyjemności ze strony ludzi, którzy wcześniej byli jej bliscy? Jak podobają się wam jej piosenki? Myślicie, że zostanie gwiazdą muzyki światowego formatu? No i jakie wydanie Loren podoba się wam najbardziej? Ta naturalna czy ta z mocno podkreślonym makijażem? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze opinie. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten odcinek, dajcie mu lajka i pokażcie znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!